Chciałam pokazać szkicownik, słowo dotrzymuję, a w nim przeróżne szkice, ćwiczenia, różne mermajowe ilustracje i wszystkie pokażę dziś. Sam szkicownik kupiłam w sklepie plastycznym za siedemdziesiąt złotych, także nie mało i byłam dość zawiedziona jakością papieru, który chciałam wykorzystywać do akwareli, ale już pierwsza próba pokazała, że papier faluje się i w tej roli nie sprawdzał się najlepiej. Jako leniwy rysownik skorzystałam tutaj z Pinteresta. Najpierw potraktowałam je ołówkiem, następnie farbami i szybko doszłam do wniosku, że wygodniej będzie mi używać raczej mazaków. To jest dość nieudana próba naklejki, to znaczy ilustracja była udana, ale papier naklejkowy okazał się niezbyt ciekawy. Przez lata malowałam cyfrowo, nie czułam się zbyt pewnie wracając do szkicowania tradycyjnie, dlatego wykorzystywałam markery jako podkład, a dopiero potem wchodził cienkopis. Jeśli chodzi o markery, to najczęściej były to ekoliny i w tej roli najświetniej sprawdzały się kolory pastelowe, a cienkopisu używałam z końcówką pędzelkową i bardzo lubię nim pracować. Niestety te końcówki dość szybko się strzępią. Tutaj na tych wszystkich ilustracjach wbrew pozorom jest ta sama osoba, czyli moja przyjaciółka Berenika. To nie jest Berenika, to mój kot. Z podobieństwem u mnie jest różnie, z reguły trochę trwa, zanim uda mi się osiągnąć większe podobieństwo do modelu. Najbardziej podobna Berenika do siebie jest tutaj, a moja ulubiona ilustracja to jest właśnie ta taka szybka, stylizowana, minimum środków, a maksimum wyrazu. Kolejne szkice z Pinteresta i ze zdjęć z cosplayów. To jest bardzo bogaty temat do eksploracji i, do, i dość zabawny do szkicowania. Tym razem wykorzystałam ołówek H B i to był ołówek automatyczny, taki zwykły. Niestety kolorowe wkłady wstępowały tylko twardości H B. Ćwiczenia rąk to jest coś, co muszę powtarzać, bo inaczej na ilustracjach moje paluchy wyglądają, znaczy nie moje, tylko ilustracji, jak takie serdele. Kolejne ćwiczenia z ekspresji, to jest Alicia Silverstone, bodajże w Clueless. Troszeczkę bardziej realistyczne podejście, podejście stylizowane, podobnie tutaj. Tu już jest Anya Taylor-Joy. Generalnie stylizacja w ilustracji to jest coś, co mnie interesuje najbardziej, ale żeby stylizacja była udana, trzeba dość dobrze poruszać się w technice realistycznej, a żeby móc naprawdę zdecydować, które linie warto wyeksponować, które odpuścić. To jest taki przykład i takich przykładów będzie w szkicowniku więcej, takich szkiców wyklętych, czyli coś, co było rysowane najczęściej bez żadnej referencji i totalnie nie wyszło. Tu widać taką trochę sztywność w rysowaniu cienkopisem, dlatego przerzuciłam się tutaj znowu na ołówek. Te dwie ilustracje to są studia z obrazów Leyendeckera. To jest Eugeniusz Bodo, jeżeli nie poznaliście, to wcale się nie dziwię. Mąż i kot, a to ja. Na wystawie Przesilenie w Muzeum Narodowym to było malarstwo skandynawskie i byłam zachwycona. I znów sprawdza się technika podkład markerem oraz bardziej zdefiniowane linie cienkopisem.
Ta strona malowana była zimą i intensywnie był obserwowany przez nas, a obsiadywany przez ptaki karmnik, więc ptaki pojawiły się również w szkicowniku. Tutaj musiałam troszeczkę nadrobić swoje braki w rysowaniu drzew. Wiecznie słyszę od męża, że moje drzewa są pokraczne. Zauważyłam też, że bardzo rzadko malowałam koty, a to jest taki wdzięczny temat. I tutaj wydaje mi się stylizacja i te ciekawe, giętkie linie cienkopisów bardzo dobrze się spisywały. Kolejne szkice, te z Pinteresta, a ten dziadzio to jest Mikołaj widziany już na własne oczy, ale rysowany z własnego zdjęcia. Jeżeli będziecie gdzieś na początku grudnia w Norwegii, to koniecznie polecam odwiedzić małe miasteczko Røros, jeżeli dobrze to wymawiam, gdyż odbywa się tam wtedy bożonarodzeniowy jarmark i jest niesamowity. To, to jest coś pięknego, nastrój i klimat razy tysiąc. I kolejne ćwiczenia z rysowania drzew i to są już znajome pobliskie drzewa występujące dosłownie za oknem. I nieudane podejście do rysowania za pomocą piórka i ekoliny. Papier bardzo słabo znosił ostrą końcówkę, tusz się rozlewał, bardzo szkoda. Ćwiczenia mimiczne, tym razem ołówkiem. Znowu trochę realistycznie, ale trochę już szukanie takich bardziej stylizowanych linii i coś, co chciałabym, żeby się nie zdarzało, a nadal się zdarza, czyli coś, no totalnie nie. Nie, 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 jeszcze raz nie, wstyd i hańba. No ale zdarzają się. Od tego są szkicowniki i trzeba z tym żyć. Ćwiczenia z bardziej nietypowymi twarzami i znowu główna rola cienkopisu pędzelkowego oraz szarego markera ekolinowego. Ja dalej ćwiczenia ołówkiem. No i zdecydowanie za rzadko, wydaje mi się, rysuję starszych ludzi. Ale jednak no, człowiek niestety jest tak skonstruowany, że chętnie wraca do ulubionych tematów, więc ładne dziewczyny, banalne. A tutaj widać, zabrakło mi zdjęcia referencyjnego i posypała się perspektywa. Anatomicznie coś tu się zadziało nie tak. Poza um, szkicami, które miały być bardziej lub mniej ładne, pojawiają się takie próby, szkice szkiców, planowania kompozycji, planowania pozy. Jedna z moich ulubionych stron i bynajmniej nie chodzi o jakiś wielki artyzm y, zawarty w tych szkicach, ale o to, że one dokumentują naszą wycieczkę do Lublina, żeśmy się zapakowały w pociąg, przegadałyśmy całą drogę, ale już wracając lekko zmęczone, miałam ten moment, zrobiłam kilka szkiców właśnie z natury albo ze zdjęć i wydaje mi się, że one bardzo fajnie oddają, pokazują tamten czas, zwłaszcza te w takiej minimalnej formie, takie urocze. Nie oddałam e, uroku moich koleżanek, za to ja wyglądam po prostu cała, cała ja tutaj. I Lublin zawsze polecam, zawsze na propsie. Z natury, trochę z internetu.
I chciałam się tutaj skupić nad tym szkicu. Zostawiłam go właśnie w takiej niedopracowanej formie, ale ta jego płynność tych linii i to niedopracowanie dużo bardziej trafia do wyobraźni. Tutaj się dzieje coś ciekawego. Nie wiem co, cieszę się, że nie pociągnęłam tego dalej, bo prawdopodobnie bym to yy, straciła. Tu się zaczyna Mermaj. Udało mi się go w zeszłym roku ukończyć w całości i w szkicowniku znajdziemy zaczątki ilustracji, które potem były kolorowane cyfrowo. Myślę, że to jest temat w ogóle na oddzielny filmik, bo o tym też warto by było powiedzieć. Ale wracając do tematu, mamy tutaj wizytę w Czerwińsku nad Wisłą. Było to jakieś wydarzenie nawiązujące do średniowiecza. Ludkowie ubrani w średniowieczne stroje, wyglądało to świetnie. I mimo tego, że lubię ilustracje w tym stylu, pomijam tutaj kwestię wykręcadła anatomicznego, które naprawiłam już potem cyfrowo. No dobra, ta twarz tej dziewczyny też mi się bardzo podoba, ale jednak, żeby te ilustracje wyglądały dobrze, najpierw te szkice muszą powstać w dość dużej ilości, bo właśnie w ten sposób uczymy się prawidłowej interpretacji i anatomii tego, co widzimy. I tu się zaczynają szkice. Tych szkiców wykonałam dość sporo, to były głównie na początku zaczątki pomysłów, potem już te szkice wykorzystywałam do obróbki dalszej, więc wiele z tych szkiców było potem zmienione w gotowe ilustracje. W związku z tym, że nie lubię marnować papieru, to bardzo często kompozycja tych szkiców była podyktowana tym, ile mi miejsca zostało na stronie i to było bardzo ciekawe, dlatego że widać tu, jak ograniczenia potrafią wpływać na kreatywność. Podejrzewam, że sama z siebie nie myślałabym o stworzeniu konkretnie takiej pozycji, ale taka pozostałość wolnej strony wymusiła ją i bardzo dobrze. Dalsze ilustracje z, przemieszane z małymi tutaj takimi znaczkowymi formatami planów na dalsze szkice. Kolejny przykład, że warto wyko- <laughs> wykorzystania strony w stu procentach. I tutaj niebieski to jest ołówek kopiowy, czerwony to jest ołówek automatyczny H B. Tym rysowało mi się chyba wygodniej, tym znowu rysowało się dokładniej. Modna syrenka w odzianiu z liści nenufarów. A to nasza syrenka warszawska z lekkim nerwem, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę dwudziesty wiek, emocje są bardziej uzasadnione niż ten spokój naszej pomnikowej syrenki warszawskiej. No i oczywiście pojawiały się na tych obrazkach piersi, nie wiem co na to YouTube, wiem, że Instagram nie był zadowolony i czasami mi cenzurował. Pokażę je na oddzielnym filmiku, mam nadzieję, już w wersji kolorowej. Nieudane naklejki bardzo często znajdują się u mnie w szkicownikach.
Wsiowa syrenka, bo to już są takie typowe moje klimaty. Syrenka wieszcząca i jedna z bardziej krwiożerczych, taka lubiąca, dobra, nieważne. I syrenka marząca o tym, żeby być czarownicą, bo czemuż nie. I ostatnie kończące syrenki udało mi się wykonać trzydzieści jeden dni Mermaja w zeszłym roku. Tu próba markerów zakupionych w Biedronce. Nie byłam z nich ostatecznie tak bardzo zadowolona, jak na początku mi się wydawało. Nie są złe, ale jednak brak końcówki cienkopisowej trochę mi się daje we wznaki. Dodatkowo jest to dość mała paleta, jeżeli chcemy wykonać płynne przejścia, to widać właśnie w tej łuskowej strefie. Tutaj widać właśnie przekrój tych kolorów obecnych w pudełku, a cała reszta to ilustracje oparte na screenshotach z Pretty Woman. To ilustracje z wypadu wakacyjnego, a tu kolejne szkice skupione na twarzach i na ekspresji. Jedne lepsze, drugie gorsze. To jest zdecydowanie kolejna ilustracja do mojej galerii wstydu. Za to z tej jestem całkiem zadowolona, mimo tego, że to nie jest dopracowana ilustracja, to ma w sobie tyle wyrazu. Powiedziałabym, że nawet jest, chyba oceniłabym ją wyżej niż tą ładną i wymuskaną. A wiem, to podejście do ilustracji na Inktober. Zaraz pokażę, jak ona wyszła. Tak wyszła gotowa ilustracja, a w ogóle na Inktober mam swoją kubkę <laughs> innych ilustracji. I pamiętam, że tutaj moim zadaniem było opisywanie różnego rodzaju papierów, jak się sprawdzają w używaniu. Więc jeżeli jesteście zainteresowani przeglądem prac z Inktober z zeszłego roku, dajcie znać. No i kolejne szkice, tutaj może pomińmy go milczeniem, a tutaj myślę, że jest bardzo trafna obserwacja i jaki szał ludzi ogarnia jesienią, kiedy ruszają do lasu swoje miejsca grzybowe, <laughs> jak poszukiwanie skarbów czasami wygląda, a w tym roku grzybów było mało, ludzie tym bardziej właśnie tacy pazerni na te grzyby, śmieszne, no nieważne. A tutaj widać, że jednak mimo wszystko przełamałam się i wzięłam się za malowanie mimo wszystko akwarelą, dlatego że doszłam do wniosku, że no właśnie może to jest jego zaleta, że te szkice nie mają szansy wyglądać reprezentacyjnie, że papier się faluje, że zbija się właśnie w jakieś takie nieciekawe, tutaj właśnie widać te kropeczki takie przy zbyt dużej ilości wody. Bo wtedy wiem, że nie stworzę tutaj nic, co bym mogła powiesić na ścianę i w związku z tym od początku mogę podejść bez presji, na luzie, eksperymentując, bawiąc się tematami i godząc się, że nie wyszło, bo też nie miało szansy za bardzo wyjść jakoś rewelacyjnie. I to podejście zdecydowanie mi odpowiada i całkiem fajnie mi się maluje właśnie tutaj tymi akwarelami.
Mimo że widać, jak to wygląda potem. I w sumie, kurczę, do tego służą szkicowniki. Często widzimy te szkicowniki wypieszczone i piękne. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ja jestem zadowolona z tych szkiców. One wyglądają ciekawie, mają coś nawet ładnego w sobie, ale nie było to moim głównym celem. Czasami coś wyjdzie, czasami nie wyjdzie. Szkicownik jest takim miejscem, żeby sobie na te wszystkie porażki pozwolić. I jedni twierdzą, że szkicownik powinien być właśnie pełen złych prac, ale powiem szczerze, jak miała zobaczyć szkicownik pełen takich prac, to by mnie, nie wiem, <laughs> to by było ciężkie. Szkicownik jest miejscem, w którym robisz dokładnie to, na co masz ochotę. Jeżeli masz ochotę ćwiczyć akwarelę, robisz to. Jeżeli bardziej dopracowane szkice, które potem możesz zeskanować bądź obrobić, to też jest dobre miejsce. Przejrzenie potem takiego ukończonego szkicownika to jest świetne, świetny zapis naszego postępu i chociażby z tego względu warto takie szkicowniki prowadzić. Ten szkic akwarelą zamyka na ten moment mój szkicownik. Tak naprawdę, mimo tego, że przeżyliśmy dość sporo, to została do wypełnienia cała druga połowa. Zbierało się u mnie trochę szkicowników. Wszystkie są tak wypieszczone, jest tam dużo i wzlotów, i upadków. Jeżeli będziecie zainteresowani przejrzeniem, dajcie znać.